Witamy Was.
Cześć wszystkim.
Dzisiaj kolejne targi. My idziemy na zakupy, chodźcie z nami. Zobaczymy, czy coś uda nam się kupić. Z tyłu znajduje się żydowski dom pogrzebowy w Gliwicach.
No to lecimy. No.
Ludwiczki jakieś, ale mlecznik.
Aha.
Chce pan kupić? Dwie dychy daję. To już jest naprawdę za darmo. To jest 7-8 dych kosztuje. To jest dobra firma.
Świetnie fajnie, nie?
Mhm.
Proszę?
Ciekawa jaka cena.
Na jesień będzie pan sobie
To jest piękne, nie?
No. Takie duże, nie?
Mhm. Jedna, druga.
To książka nie?
Nie, porcelanowe figurki.
Mhm. No. O, jak miło przywiewa wiatr.
No. Ale wiesz, to jest takie chwilowe.
Wiem.
Tam był nóż do otwierania, kopert? Pod spodem, pod tym workiem? Nie, rączka.
Nie, rączka.
No, takie.
I patrzę, czy gdzieś klucza nie ma z mosiądzu i jest taki mały.
Co, klucz?
No.
To se kup.
95.
Co tasiemki?
Temu to inaczej też. No na pewno jeszcze, a gdzie, jak tu są, to są, tam nie spotkałeś ich po drodze.
Jakiś mnie tu.
Tu zostało 4 tych kubków takich.
Mhm.
A tu cały zestaw jest.
Mhm.
Tutaj to wszystko. Też takie dwie miseczki zostały.
Ludwiczki.
Ale już takie wybarwione strasznie.
Mhm.
Na rowerze.
Ale są ludwiczki.
Tu masz podwójne.
Chińskie ludwiczki.
Podwójne to.
Jest z blokadą fajny, nie?
Sofia, Bułgaria, tak? A pan ma ładne puzdereczko, mamusiu.
No właśnie widzę. <laughs>
Czy już dalej nie idziemy?
Idziemy, idziemy. Ale to jakie, nie? Maleństwa.
To zastawa stołowa, to rosół wlewasz. Te widzieliśmy już gdzieś z takimi nóżkami.
Tam to są na czekoladę, nie?
Mhm.
Ale jak to jest, patrz.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ślicznie to jest, nie?
Ażurkowo.
Taka totalnie inna. Są.
Na początku chciał 10 lat.
Ludwiczkowe.
Później wszystko podniósł ceny do góry.
W jakiej cenie te jajeczka?
Po 40. Weźmie pani dwa, dam po 35.
Mhm.
Weźmie pani 5, dam po 30.
<laughs> 5.
No, a dlaczego by nie?
Weźmie pani wszystkie też po 30.
Jest hurt i jest detal, nie?
Co, idziemy dalej?
Tak, tak.
No najwyżej wrócisz.
A tu?
No to Włosi wyprodukowali 170 sztuk takich mini was i czajniczków z gazetką. No ja to wszystko miałem. Ja hurtem kupiłem.
Z tej strony otwór podnoszone.
Z tej, nie?
No.
Tylko nie wiem.
Puzderko na herbatę.
Ja jakoś nie widzę, żeby to miało być świecić.
<laughs> Ale śliczny, nie?
No, nie.
O, się złoto rozsypało.
No.
I twojego klucza nie ma.
Czego?
Klucza.
Fajny, nie?
Co, jeden?
Nie, 5. Właśnie szkoda, że nie jeden, bo by nam pasował do kompletu.
Ta? Nie kojarzę.
Do tego kompletu, co kompletujemy, nie do pary, nie?
Aha!
<laughs>
A no to ty mówisz o takim komplecie.
Tak. O, jest taki nie do pary, ale jest za niski i uszczerbiony.
Trochę duchota się robi.
Robi się duchota, bo jest straszny upał. No, ale co zrobić?
No to tu foremki silikonowe. Różne.
Tak, tak.
No tam będziesz miała kielich nie do pary. Taki ładny. Tu.
Dwa sztuki pan sprzedał. Ale idziemy dalej. To jest jeszcze taka właśnie.
No ale będzie świeciła na biało, ale nie Ludwiczki.
No, ale śliczne kwiaty.
Zaczyna się. Teraz już poleci. Teraz towaru już nie będzie. To Wojtuś dla ciebie. A ja mu wszystko najtaniej. Pamiętasz ten, on tą smutną te świece, nie? Zgasił. Kurwa, taki pusto nie ma.
Razem nie mieszkają?
Mam najtaniej!
Ojej.
Najtaniej! Normalnie dalej ich nie widzę.
No, ma jakiś
O, stare te.
Kredki. Automatyczne kredki.
To są kredki.
No, automatyczne kredki.
A tu jest ołówek.
Tu tam są wkłady.
Tu wkłady były.
Aha, aha.
A tu masz kredki i ołówek, któryś powinien być.
A w jakiej to jest cenie?
25 zł.
Fajnie, nie? Czechosłowackie.
No z tego, chora. To dalej produkują kredki, ołówki, wszystko, nie? Kreciki produkowali.
Tak?
No. To chcesz?
No. Śliczne to jest.
No to mam w kieszeni pomiędzy kolorami.
25 zł ten z kamienia. Ja nie mam. Masz 50 zł?
Szkatułeczki jakieś nie chcesz? Drewniane?
Nie, nie.
To jest tak, to jest mamy 30, 50. Masz 50? Masz. I dla pani. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Tu są linijki? Co to jest?
70.
Gdzie?
To.
To jest ten przyrząd do liczenia. Jak będziesz umiała się tym posługiwać, to se to kup. Bo
Suwak logarytmiczny.
Oj tak, to już jest wyższa matematyka.
wyższa matematyka. Tak, bo to jest taki ręczny kalkulator, nie?
Wyższa matematyka to nie dla mnie, ale ładne po prostu.
No.
No bo to jest z tych miniaturowych z
Kiedyś inżynierowie,
No,
kolei.
Tak, one powinny
no.
technicy to tylko
być takie
Bo są z reguły
Ale piękne
takie.
i takie duże.
to jest.
30 chyba centymetrów, czy 25, nie? Takie.
Tak, tak, tak.
Długopis antenowy Zenit.
Tam jeden jest antenowy, drugi zwykły.
Wow.
Drugi gratis.
Ten się... Ja pani pokażę.
Częstochowskie Zakłady Materiałów Biurowych.
Nie, nie, to
To z czegoś innego jest.
To nie z tego?
nie z tego.
To jest oryginalne do Zenita.
Aha.
No, pudełeczko jest do Zenita.
Czekaj, to
Aha!
No.
Wow!
O kurczę.
można zrobić coś takiego.
No i od razu wskaźnik na geografię.
Fajne.
Świetne.
I taki nietypowy długopis drugi.
A w jakiej to jest cenie?
Za 20 sprzedam.
Co też chcesz?
Przestajesz kolekcjonować ludwiczki, zaczynasz długopisy.
Nie, Ludwiczki nigdy nie przestanę, ale to jest genialne.
A co pani kolekcjonuje?
Ostatnio u Państwa kupowaliśmy taką lampę naftową z tą parą.
Z taką parą, z taką scenką.
I ten motyw tych par.
Ten motyw tych par. Zbieramy porcelanę właśnie, zresztą różne rzeczy zbieramy.
Aha, aha. No i miałam tego trochę, ta ostatnia została.
Dobra, na razie weźmiemy to, nad tym pomyślimy, ale dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję. Mhm.
To stare, ale już są.
Bardzo ładne. A to jest... Nie, chyba nie? Nie uran.
Nie jest uranowe.
Nie. Mhm.
Nie, wygląda jak uran, ale nie.
No.
Za bardzo świeci.
Mini żartiniery.
Fajna.
No. Takie dzieciątko, nie?
Na mini. Ty lubisz większe.
Znaczy, no.
No, kryształów mam dużo, ale nie wyciągam. Bole mam ładne, ale nie wyciągam.
W jakiej cenie ten talerz?
5 zł.
To jest z cyny?
A to z Kanady są przywiezione zwierzęta, jakie występują w Kanadzie.
Chyba tak.
Aha, tu są napisy, dobra.
To jest koń, dwa misie, nie? Bo jest i taki, i taki.
Mhm, mhm.
I jeszcze był strażnik, ale strażnika mi ktoś ukradł.
Aha. Tu łowice.
Już idę, dobrze. Takie malutkie i komuś się przykleił.
Mhm, jakiś inny wzór.
Do rączek.
Do rączek. Ale był fajny.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Nie, tylko nie to.
Dlaczego?
No nie, nie, nie. O. Co sobie kopnąłem?
Aha, tam jeszcze coś jest, tak? Mojego. A, dobra.
93 rok.
A, bo tam jest lampa.
Mamusia.
Cena 25 tysięcy, ale czad, nie?
Jeszcze tam takie dwa małe muszą być do tego.
Grało się.
Amiga w Katowicach.
Dwa małe.
Genialne, jeszcze nie było reklam w tych gazetach.
Nie były.
Ale mało, zobacz, no nie ma tak nawalone jak teraz.
Były inne reklamy.
No, trudny wybór, tak, trudny wybór.
Amiga. Tylko nie to.
Super.
I wiesz, na tym grobie, słuchajcie,
Ale nie zamykany.
Nie, to nie jest ten, to jest chyba, nie wiem, wazon, nie?
Aha. A może tak.
Pilot.
Każdy może sobie dobrać do modelu, no co?
Pilotowy zawrót głowy, nie?
Kurczę. No. A stracił koło. Ty.
Nie, nie. Nie nasz, nie.
Ale podobny masz.
No, podobny. O. Ten fajny, nie? Termos.
Po drugiej stronie jest miseczka z ludwiczkami. Malutka. Tutaj pod tymi przedbrązowymi.
No, zaraz tam dojdziemy.
Bynajmniej tak z rzutu na taśmę.
Z rzutu na taśmę.
No nie, no tak widząc, wiesz. Masz, o, nie do pary.
No.
Ale to przyjdziemy na spokojnie wybierać jak już.
Ale nie, tutaj
Co, nie ma nic.
nie widzę.
Aha.
Bo musi pasować nie do pary, nie?
Aha, w sumie.
Nie do pary, ale musi być w klimacie nie do pary.
No tak, rozmiar, no dobra. Dobra, żeś co wymyśliła.
<laughs> Tak.
Laptopy nie potrzebujemy.
Filiżanka.
Aha, o.
Wałbrzych. No ale dobrze widziałeś.
A myślałem, że miseczka, bo to tak schowane było.
No.
Tutaj też są. Mamusia.
Aha, a to wiesz co, to dodamy to do kompletu.
To chyba z kompletu jest.
Bo tam była osobna, ale damy tutaj, nie?
Ale nie wiem. A, nie, to jest to samo.
Żeby...
Ale patrz, jakie tam są inne kubeczki takie. Tu leżą na boku.
Te?
Po lewej. Lewej, lewej.
To? To?
Leży na boku. Na boku leżą.
To.
Dwa są, jeden w drugim, no.
Tu. No i tutaj też jest. <laughs> No to jest już naprawdę, nie? I to jest Wałbrzych. Ubite niestety.
Ale mleczniczek. Ładny.
Aha, bo to są takie małe filiżaneczki.
Chyba do tego. Duo.
No to jest Nie, to jest
Ale to jest China? Nie. Bogucice?
Wałbrzych.
Wałcz?
Ale ładne.
Całkiem niezłe. Co to za puszka jest? O jać, ciężkie to.
Musiało być.
A, to jest taki myk.
Przycisnąć musisz. O, nie otworzysz tego.
W środku coś jest.
No dobra, olej to.
Nie, nie ma nic w środku.
Puste jest.
Ale ciekawe, nie? Na co to było? Z takimi dziurkami? Nie na czosnek.
Na cebulę.
<laughs> Na cebulę. <laughs> Choć obrazki przeglądam. Jakieś nowe w ogóle, dobra. Mlecznik.
Mhm. Tylko jedno.
Plastik, fantastic.
Gdzieś był zegar.
Gdzieś był zegar. O, wypada z jednej, z drugiej strony.
No to wiesz, to się zawsze rozklejało.
Wiem, wiem. Kładkę trochę.
Same hity.
Co?
Same hity.
74 rok. A to jakieś czeskie?
Mhm.
Czechosłowackie.
To bo jeszcze Czechów nie było wtedy, nie?
Czechosłowakia. Mm.
Same kurcze.
O!
Ale pusto. Czy jest?
Nie, jest, tylko troszkę.
Tu masz więcej jeszcze.
Wiem, wiem.
Oh. A, tu jest klasik.
Jak myślisz, jakiej to jest produkcji?
Chińskiej. Jakiej?
Ha, tada! Wawel.
Wawelu? Takie coś robili?
Nie chce mi się dzisiaj szukać <laughs> gorąco.
No. To jest cena tutaj napisana na podkładce?
Nie.
Nie.
Nie, to ktoś napisał kiedyś, ale to nie jest cena.
Znaczy to jest stara cena, nie?
Aha.
No, przed zmianą waluty, denominacją.
A jaka cena za to u was?
80 zł. To jest plater Hefry z bursztynem.
Mhm.
Może no to na lepiej nową cenę, co?
Czemu? Właśnie o to chodzi, że jest pudełko, jest stara cena.
Jest lepsza, atrakcyjniejsza.
Tak.
No.
Tu 540. <laughs>
Z historią. <laughs>
Tak, o to chodzi właśnie. Jak z metki, nie? Na starych produktach.
Dobrze, że chociaż podwiewa trochę.
No. Nieźle.
To jest od pani? Nie, nie wiadomo teraz. Czy to jest od tej pani, gdzie jardiniery kupujemy?
No tak.
No. No, trochę to już jest miszmasz. Uszczerbione z koperta jest zepsuta już.
Tak, zepsuta, ale... O, nawet zepsute całe jest. A jest część od <laughs> tego zegarka.
No, to jak samo się otwiera, to
No, no wiesz. Nigdy nie wiadomo co.
dzisiaj to już wszystko jest.
Nigdy nie wiadomo co znajdziesz, tak? A co to jest? A, to jest książka. Dobra.
No co to? A co to?
Czy to miś uszatek? Nie.
Uszatek to nie wygląda na uszatek.
No jak nie wygląda?
No.
Książeczka opowiada o tym, co się komu może przydarzyć, kiedy jedzie drogą albo płynie wodą.
Książeczki z misiowej półeczki.
No to na pewno nie jest miś uszaty.
No nie, ale... Czekoladki Wedel.
Czekoladki.
Ale świetne.
Ale już dołu nie ma.
Gdyby było całe i nie?
O. Zjedzone.
No to już dawno pewnie, ale pudełko fajne by było.
<laughs>
Co tam jest?
Nie wiem, nie widziałem, bo jest tyle ludzi, że...
Znaczki?
Nie, ma pani bardzo dużo rzeczy jakichś.
Monety?
Ale nie zagłębiałem się, bo nawet się nie będę przepychał. Bo jest strasznie, powiem tak. Jakieś duże zainteresowanie, sztuczny tłum. O, za zajęcie pierwszego miejsca. Coś dla mnie, nigdy nie startowałem nigdzie, ale pierwsze miejsce mogę mieć.
No.
Ale piękne, no pucharów jest.
Na zachętę.
O, na zachętę. Plastikowe, nie?
Ale co?
No te...
Tak, tylko patrzę na to.
Na co?
Na to.
Nie.
Coś od czegoś.
No właśnie. Dzisiaj wszystko jest coś od czegoś, skompletuj sobie.
No i właśnie o to chodzi, no o to chodzi.
Bicycle. Mamusia najpierw tak. To wazonisko.
No, porządny wazon.
Idę w to. Musiał kieliszek nie do pary. Przeskocz.
Nie, nie przeskoczę.
Taki.
W tych butach nie dam rady.
Patrz jaki byczy.
Nie, no to nie. To nie pasuje.
To plastik.
Tak, plastik.
No, na ten, na szklane, nie? Szklaneczki się do środka.
Tak?
No szklane ten. Jezus. Zeszyt ćwiczeń.
Tak.
Pamiętasz? Mieliśmy chyba coś takiego podobnego nawet za naszych czasów.
No właśnie coś mi się, tylko że to jest 91 rok, to już nie. Ale coś mi się ta okładka skojarzyła.
No takie podobne były, może nie ta klasa.
Chociaż może.
Było to.
No.
Mhm.
No to kurwa jest.